Wyruszamy w podróż przez życie pięciu niezwykłych gwiazd, których talent, oddanie i niezapomniane role poruszyły serca milionów. Wspominamy Ruckgaber, Li Oleksiak, Barbarę Kraftównę, Barbarę Mularczyk i Dariusza Gnatowskiego. Ich życie było pełne pasji, ciężkiej pracy, miłości, śmiechu i emocji, które sprawiły, że stali się niezapomniani. Te historie zostały napisane z troską, podkreślając piękno, zmagania i oddanie. Te gwiazdy dały swoim fanom tak wiele, a ich opowieści zasługują na to, by opowiadać je w sposób, który oddaje ich dziedzictwo, sztukę i życie. Ewelina Ruckgaber była gwiazdą, której obecność rozświetlała ekran ciepłem i emocją. Niestety, Ewelina Ruckgaber zmarła 25 listopada 2025 roku. Miała naturalny talent, który sprawiał, że jej role były wyjątkowe. Ewelina zasłynęła dzięki występom w serialach Na Wspólnej i Barwy Szczęścia, gdzie wcielała się w postacie pełne emocji, autentyczne i zapadające w pamięć. Jej gra aktorska miała w sobie spokojną siłę, a skomplikowane uczucia potrafiła przekazać jednym spojrzeniem lub subtelnym gestem. Uwielbiała spędzać czas z rodziną, odkrywać naturę i znajdować inspiracje w codziennych chwilach. Jej styl życia odzwierciedlał tę samą ciepłą, spokojną energię, którą wnosiła do swoich ról. Ewelina Ruckgaber była przykładem tego, jak wiele mogą znaczyć poświęcenie, dobroć i autentyczność. Lea Oleksiak była znana z jej spokojnej, przemyślanej obecności i niezwykłej umiejętności nadawania każdej roli wyjątkowego charakteru. Niestety, Lea Oleksiak zmarła 26 listopada 2025 roku. Miała wyjątkowy talent do wyrażania emocji w subtelny, ale niezwykle mocny sposób, dzięki czemu jej bohaterowie wydawali się prawdziwi i bliscy. Występowała w produkcjach takich jak Bulionerzy i Pierwsza Miłość, gdzie jej gra była pełna głębi, emocji i autentyczności. Lea nie grała w sposób krzykliwy, jej talent był cichy, ale każda scena w jej wykonaniu żyła. Ceniła kreatywność, spędzała czas na poznawaniu sztuki i muzyki oraz czerpała inspiracje z podróży. Wierzyła, że aby być dobrym aktorem, trzeba naprawdę żyć, czuć i rozumieć świat. Wspierała młodych aktorów, dzieląc się swoim doświadczeniem. Jej życie przypomina nam, że prawdziwa sztuka rodzi się z przeżywania i głębokiego pojmowania świata. Barbara Krafftówna była legendą, której życie i kariera obejmowały całe dekady polskiego kina i teatru. Niestety, Barbara Krafftówna zmarła 23 stycznia 2022 roku. Jej dorobek obejmuje kultowe role w filmach takich jak Jak być kochaną i Hydrozagadka, które na zawsze zapisały się w historii polskiej kultury. Barbara Krafftówna miała niezwykłą sceniczność i jej obecność przyciągała uwagę, a jej głos niósł emocje. Uwielbiała czytać, malować i chodzić do teatru. Chętnie poświęcała czas na wspieranie młodych aktorów. Była kobietą siły, elegancji i artystycznej uczciwości. Na zawsze pozostanie jedną z najważniejszych postaci polskiego kina.
Barbara Mularczyk wnosiła do każdej roli ciepło, urok i zaraźliwą energię. Niestety, Barbara Mularczyk zmarła 25 listopada 2025 roku. Jej występy w serialach takich jak Rodzina Zastępcza i Na dobre i na złe zachwycały widzów swoją szczerością i głębią emocjonalną. Barbara miała rzadki dar sprawiania, że widzowie czuli bliskość z jej postaciami. Uwielbiała spędzać czas z rodziną i przyjaciółmi, rozwijać swoje pasje twórcze oraz cieszyć się drobnymi radościami życia. Koleżanki i koledzy cenili jej zaangażowanie, profesjonalizm i umiejętność wnoszenia pozytywnej energii na każdy plan. Występy Barbary Mularczyk były odzwierciedleniem jej wewnętrznego ciepła i oddania sztuce opowiadania historii. Jej dorobek nadal inspiruje, pokazując, że życzliwość, poświęcenie i pasja są równie ważne jak talent. Dariusz Gnatowski był uwielbianym aktorem, którego humor, energia i serce uczyniły go postacią znaną w każdym domu. Niestety, Dariusz Gnatowski zmarł 20 października roku 2020 roku. Stał się sławny dzięki ikonicznej roli Arnolda Boczka w Świecie według kiepskich, postaci, która przynosiła śmiech i radość do niezliczonych domów. Dariusz pokazał też swoje dramatyczne umiejętności w filmach takich jak Perła w koronie i Trzy kolory, Biały, udowadniając swoją wszechstronność jako aktor. Jego występy charakteryzowały się wyczuciem czasu, głębią i naturalną charyzmą, dzięki czemu każda rola była niezapomniana. Dariusz był znany ze swojego ciepła, hojności i silnego ducha. Dziedzictwo Dariusza Gnatowskiego nie ogranicza się tylko do śmiechu, który przynosił, ale także do emocji, które wzbudzał w widzach. Mamy nadzieję, że historie Eweliny Ruckgaber, Lej Oleksiak, Barbary Krafftówny, Barbary Mularczyk i Dariusza Gnatowskiego poruszyły Twoje serce, zainspirowały Cię lub przypomniały o pięknie ich sztuki. Nie zapomnij polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał.